Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say. Now I'm looking in your eyes, but I'm wandering to your lips. See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice.
Zobaczcie, jakie przepiękne piwonie. Już dawno nie miałam takich pięknych kwiatów ciętych w wazonie. No są cudowne. Szkoda tylko, że tak krótko stoją w tym wazonie, bo już niedługo będą przekwitać, a to są właśnie, to jest w ogóle efekt trzydniowy, bo trzy dni wcześniej, jak je kupiłam, to były same pąki. No i po trzech dniach tak to wygląda. One po prostu rozkwitają w oczach. Ale są przepiękne, cudowne.
Dzisiaj jestem pierwszy raz w naszej miejskiej bibliotece, ponieważ muszę wyko-, wypożyczyć książki, żeby napisać pracę do szkoły. I jeszcze w niemieckiej bibliotece miejskiej nie byłam, także dzisiaj pierwszy raz. No i, em, no i co? Wypożyczamy. Książki wypożyczone, wszystko fajnie się udało. E, chyba pięć euro będę płaciła co miesiąc. Za spóźnienie w oddaniu jedno euro. Założyli mi kartę, także cieszę się, że już mogłam sobie wypożyczyć książki i będę mogła zaczynać pisać moją pracę. Pokażę Wam jeszcze paznokcie. Tym razem zrobiłam sobie też takie naturalne, ja zresztą takie lubię. Między, można powiedzieć, takim różowym a beżowym, naturalnym i do tego, y, powiedziałam pani, żeby posypała mi takim pyłkiem błyszczącym, ale chyba tutaj w tej kamerze z telefonu za bardzo tego nie oddaję. Ale tym razem takie. Słuchajcie, oczy mi się zamykają, nie wiem, chyba coś jest z ciśnieniem, bo po prostu myślałam, że zasnę. No i kupiłam sobie Red Bulla. Wiem, energetyki są złe i nie powinno się ich w ogóle promować w internecie, no ale tak mi się oczy zamykają, że najchętniej poszłabym spać i mówię, nie, kupię sobie, może coś pomoże akurat. No i przyjechałam tutaj do Nanunana, e, dlatego że tam są takie piękne talerze, jakieś kubeczki, miseczki na taki właśnie styl portugalski. E, one są właśnie w różne takie wzorki kolorowe, tradycyjne. No i oczywiście za mną chodzą i chodzą i mówię, nie, muszę sobie kupić. E, tym bardziej, że sobie pomyślałam, jakbym miała ugotować Louisowi coś takiego tradycyjnego, e, na taki portugalski styl, to w takiej miseczce podać, e, też byłoby fajnie, więc mam wymówkę w ogóle, żeby następne, e, talerze albo miseczki kupić, bo ja w ogóle jestem, słuchajcie, takim zbieraczem. Ja lubię właśnie takie różne miski, jakieś talerze, jakieś kubeczki w takich różnych stylach, nie tylko w jednym. No i, e, no i co? No i dzisiaj idę właśnie do Nanunana.
Mamy to, moi drodzy. Proszę bardzo. Torba, cała siata e, kolorowych miseczek. <laughs> Cieszę się jak małe dziecko, bardzo mi się podobają e, i naprawdę ja jestem czasami jak mała dziewczynka. E, Zrobiło się w ogóle tak gorąco, musiałam zdjąć kamizelkę, bo słuchajcie, nie wiadomo jak się ubierać. Ludzie niektórzy chodzą w krótkich rękawkach, niektórzy chodzą w kurtkach, bo jak wyjdzie słońce, to jest gorąco, jak zajdzie, to jest zimno. No i tak to wygląda, ale teraz się zrobiło gorąco, zdjęłam kamizelkę. I tak, nie wiem, muszę zadzwonić do Luisa, bo zawiozłam go na fitness. Nie wiem, czy już skończył, czy mam go odebrać, czy zdążę jeszcze do domu pojechać i to wszystko rozpakować. Także ja jadę, dzwonię, a my zobaczymy się później. Zaraz Wam pokażę te moje naczynia, które kupiłam. Powiem Wam, że to nie jest taki typowo portugalski styl, ale tak mi się właśnie kojarzy. I też przypominają mi trochę może polski Włocławek. Także już Wam pokazuję. A więc tak, tutaj mamy trzy takie małe miseczki na jakieś oliwki czy na jakieś antipasti. To są właśnie te najmniejsze i one w sumie będą na taki sam styl, w takich samych wzorki, w takie same wzorki. No i ten właśnie najbardziej mi przypomina taki portugalski styl. One nie są z Portugalii sprowadzane, są tutaj w Niemczech produkowane, ale ja lubię takie właśnie taki design. I już Wam pokazuję dalej. Muszę to podwijać z papieru. O, tutaj, tutaj są takie głębsze, dwie malutkie miseczki. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Przepraszam, że szeleszczę, ale muszę to podwijać. Takie dwie miseczki, płaskie bardziej i też takie nieduże. Te już są większe i też, też płaskie, także dwie takie. Może Wam pokażę, jak to się różni właśnie um, wielkością. To są takie. I jedna największa.
I taka największa na, na sałatkę, czy nie wiem, na jakiś ryż. Taka. Ta akurat była po trzynaście euro prawie. Um, te średnie po pięć euro, a te najmniejsze po trzy euro. Także tak wyglądają moje naczynia, które za mną cały czas chodziły, chodziły, no i w końcu mam. Także nie wiem, bardzo się z nich cieszę, wiecie? Już chyba to mówiłam. Zobaczcie, jak jesteśmy teraz w lesie i jak jestem wyposażona. Tutaj mam jeszcze od aparatu, ale tak, lupa jest, liście e, są, a to wszystko po to, żeby zrobić materiał do szkoły, bo potrzebujemy pójść do lasu, poopisywać niektóre rzeczy, także nie wiem, po co niektóre takie rzeczy mamy w tej szkole, ale się przygotowaliśmy i nie żałuję, bo jest tak fajnie w tym lesie, takie fajne powietrze, że super, super, słuchajcie, pospacerujemy sobie jeszcze troszeczkę, wzięliśmy piesła i z piesłem sobie tutaj chodzimy.
The mountains on the cans blue.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay, it's okay. At the lake, it's a party. It's a motherfucking party. And it's about to go down.
Ooh, put it on me. She my little pontoon shorty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. It's a motherfucking party. And it's about to go down.
Pass me a cold one.
We're only getting older, so I'ma gon' pull you closer, if it's okay with you.
If the mountains on the cans blue, need one for both hands, baby, grab two. Lay out on the front and get your tan on. Water to my knees, a hundred deep out at the sandbar. No keeping track of time, fuck a last call. Eyes on the prize, everyone looking like who she? Maybe off one in that two piece. Water clear is my intentions, I could make it splash. What's the cost of risking it all? I can pay in cash. It feels right. Drop the anchor down, we'll be here for a while. Got me thinking about all the good times coming our way, oh yeah.
Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay, it's okay. At the lake, it's a party. It's a motherfucking party. And it's about to go.
Ja, słuchajcie, zaraz lecę do pracy. Chciałam Wam jeszcze podziękować za to, że byliście ze mną i wstawię Wam jeszcze na koniec przebitki z teatru, gdzie byliśmy z dziećmi właśnie na takim przedstawieniu dla dzieci. Temat przedstawienia to był farby ognia czy coś takiego, ale powiem Wam, że wyszło super. Dzieci były zachwycone, zresztą my jako dorośli też. I powiem Wam, że nie jest to takie proste utrzymać uwagę tak małych dzieci przez cały czas trwania przedstawienia, a udało się i naprawdę wszystko wyszło świetnie. Także to Wam wstawię jeszcze na koniec. Jeśli Wam się podobał filmik, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami już żegnam i widzimy się w
Grün wie der Baum, grün wie ein Quack, Quack, Quack. Ein Frosch im Teich, man sieht ihn kaum.
Gelb, blau, rot.
Grün, orange,
Es ist frisches Feuer. Es brennt ganz schnell.
Und es war groß.